Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w tym nowym roku i przy okazji wszystkiego najlepszego dla Państwa. Dzisiaj jest ostatni wykład na temat, co może zaskoczyć w ochronie przed parchem i mączniakiem. To będzie dotyczyło takiego podsumowania minionego sezonu i wyciągnięcia wniosków na przyszłość, na ten najbliższy sezon. Planując zabezpieczenie drzew przed chorobami, priorytetem dzisiaj na tym bardzo wymagającym rynku owoców jest produkcja owoców z minimalną ilością i poziomami pozostałości środków ochrony roślin. W walce chemicznej z chorobami najważniejsze są więc systematyczne zabiegi zapobiegawcze realizowane od wczesnej wiosny. Nie czekajmy na objawy chorób, na przykład na mączniaka, absolutnie. Dlaczego ochrona zapobiegawcza jest taka ważna? Ochrona realizowana w ciągu pierwszych kilku, kilkunastu tygodni wegetacji minimalizuje bowiem presję chorób latem, nie pozwalając na ich niekontrolowany rozwój w dalszej części sezonu. Dzięki temu możemy ograniczyć działania chemiczne do niezbędnego minimum. W efekcie tak prowadzona ochrona jest najbardziej skuteczna, tańsza niż ta interwencyjna, a przede wszystkim bezpieczna, bo jeżeli zastosujemy preparaty chemiczne wcześniej, wtedy mają one czas na rozłożenie się do poziomu bezpiecznego poniżej jednej setnej miligrama na kilogram. Sadownicy wiedzą, że w ochronie nie ma schematów. Każdego roku na początku sezonu powinniśmy przeanalizować sytuację naszego sadu, bo nasz program ochrony musi być zmodyfikowany przez wiele czynników. Między innymi analiza bieżących warunków pogodowych, zainteresowanie się prognozami pogodowymi, bo wszystko to modyfikuje zagrożenia przez choroby. Dalej, uprawiamy różne odmiany, starajmy się różnicować ochronę w sadzie, dlatego że dla jednych odmian może być o jeden zabieg za mało, a dla drugich niepotrzebnie jeden zabieg za dużo. Każdego roku oceniajmy zasoby inokulum wiosną, czyli musimy przeanalizować, czy mieliśmy z jakąś chorobą, czy z mączniakiem, czy parchem problem rok wcześniej i jeżeli sobie z tym nie poradziliśmy, to znaczy, że mamy dużą presję już od samej wiosny. Systematyczne lustracje sadów, proszę Państwa, sadownicy może tego nie lubią, ale one są nieodzowne, aby ocenić efekty dotychczasowej ochrony i wtedy zmodyfikować nasze dalsze działania. Korzystajmy z systemów wspomagania decyzji, korzystajmy z modeli chorobowych, a to nam bardzo umożliwia właśnie infokarta, która jest taką podpowiedzią, kiedy, wtedy, kiedy prowadzimy ochronę.
I coś, co może tak wprost nie jest związane z chemią, ale tak naprawdę to jest, czyli kontrola wzrostu drzew. Musimy różnicować intensywność ochrony chemicznej w zależności od tego, czy dana kwatera rośnie bardzo intensywnie wegetatywnie, czy ma wzrost zrównoważony. Do tego jeszcze przejdę w dalszej części. Proszę Państwa, aby ocenić, podsumować miniony sezon, no to właśnie musimy troszeczkę wspomnieć sobie o tej pogodzie. W minionym roku, w kwietniu, był ogromny deficyt opadów. Były to bardzo nietypowe warunki dla parcha. Nie miał tutaj dobrych warunków do tego, żeby był groźny, a były to dobre warunki dla mączniaka. Nie sposób nie wspomnieć o ciągach nocy przymrozkowych, które wystąpiły kilka, kilkanaście razy we wszystkich newralgicznych fazach rozwojowych i powodowały takie deformacje, jak na tym załączonym obrazku, czy, czy właśnie ordzawienia. Ale proszę Państwa, do chłodni trafiały też jabłka z ordzawieniami spowodowanymi tylko i wyłącznie przez mączniaka. W dalszej części sezonu ekstremalna zmiana pogody. Nastąpiła ona w czerwcu, w pierwszej dekadzie lipca. Były takie rejony Polski, kiedy w czerwcu do dziesiątego lipca odnotowano dwadzieścia osiem deszczowych dni, kiedy spadło ponad sto pięćdziesiąt czy nawet dwieście mililitrów deszczu, litrów na metr kwadratowy. Czyli lokalnie nawet jeden opad burzowy stanowił ponad sto milimetrów deszczu. I to, proszę Państwa, dało określone konsekwencje. Czyli były to lokalne podtopienia, obrazek bardzo częsty w naszych sadach, trudności w wykonywaniu terminowych zabiegów ochrony, a przede wszystkim bardzo długie zwilżenie roślin i bardzo duża presja ze strony parcha wtórnego. Ale wróćmy do mączniaka, bo omawiamy te dwie najważniejsze choroby. Chcę powiedzieć Państwu, że w ostatnich latach, jak i w tym minionym sezonie, w wielu sadach wypracowano apogeum presji tej choroby. Choroba nasila się od wielu lat i na starcie każdego kolejnego sezonu rośnie poziom inokulum tego patogena. Parch zagościł też w sadach w minionym sezonie pierwszy raz od wielu, wielu lat. Czyli to też jest pewien sygnał, że niektórzy, którzy stosowali standardową ochronę, no niestety w tym momencie staje się ona już za słaba. Mączniak startował w minionym sezonie z bardzo wysokiego pułapu i mało tego, w kwietniu trafił też na doskonałą pogodę do bardzo szybkiego dalszego rozwoju. Chcę powiedzieć, że w świadomości sadowników priorytetem jest z reguły parch. I w kwietniu, kiedy oszczędzano, nie robiono takiej ilości zabiegów na parcha, bo nie było tej presji, zapominano o wykonywaniu oddzielnych zabiegów na mączniaka, a one były nieodzowne właśnie w tym okresie.
Wspomniałam o tym wzroście ekspansji. On ma ten wzrost kilka przyczyn, czyli kolejne łagodne zimy, które nie przerwały presji tej, tej choroby, czyli nie zniszczyły grzybni w pąkach. I przed nami kolejna zima. Zobaczymy, czy ta wymrozi, czy nie. Lata, mało tego, lata dwa tysiące piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście to ekstremalnie gorące i suche sezony, które stworzyły doskonałe warunki do, do ogromnego wzrostu potencjału tej choroby, czyli ilości zarodników konidialnych. Sadownicy postrzegają mączniaka niestety jako chorobę mniej groźną, taką chorobę troszeczkę drugoplanową w stosunku do parcha i nie zwalczają jej tak systematycznie, jak systematycznie prowadzą zabiegi przeciwko parchowi. Czyli nie intensyfikują ochrony adekwatnie do tych wieloletnich uwarunkowań, o których Państwu wspomniałam. Dlaczego mączniak jest taki groźny? Bo jest groźny. I kilka warto przypomnieć faktów z biologii tego patogena. Proszę Państwa, kolonie grzyba wytwarzają miliony zarodników konidialnych na powierzchni jednego centymetra kwadratowego tkanki. Zarodniki łatwo się rozprzestrzeniają przez wiatr, kiełkują w szerokim zakresie temperatur. Są bardzo trwałe w środowisku, mogą przetrwać niekorzystne warunki pogodowe nawet kilka dni. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w sezonie odnotowuje się ponad nawet dwadzieścia cykli infekcji wtórnych. Trwają one już od trzech tygodni przed kwitnieniem i dalej do trzech, czterech tygodni po kwitnieniu. I co jest ważne? Najobfitsze wysiewy tych zarodników konidialnych są notowane od końca maja, w czerwcu, ale o nasileniu tej choroby decydują infekcje te z okresu sprzed kwitnienia, te pierwsze infekcje. Dlatego tak ważne jest wykonywanie systematycznych zabiegów od wczesnej wiosny. Na co warto zwrócić uwagę, planując ochronę w przyszłym sezonie? Mówię to do sadowników, którzy nie poradzili sobie z mączniakiem w minionym sezonie. Nie opóźniajmy, proszę Państwa, pierwszych zabiegów. Startujemy od fazy mysiego ucha, zielony pąk. To jest ten moment na pierwsze uderzenie na mączniaka. Zabiegi prowadzimy systematycznie i konsekwentnie co siedem do dziesięciu dni, czyli zabezpieczamy kolejno rozwijające się tkanki, czyli pędy, liście, kwiaty, łącząc zabiegi na parcha z zabiegami na mączniaka. Dalej, nie kończymy ochrony zbyt wcześnie, nawet jak nam się wydaje, że sytuacja jest w miarę opanowana. Prowadzimy ją aż do zakończenia aktywności pąków wierzchołkowych na długopędach, dlatego że wówczas minimalizujemy stopień zakażenia formujących się pąków, a więc minim-, minimalizujemy również wielkość pierwotnego inokulum, jakie mamy na starcie kolejnego sezonu, czyli presja choroby na starcie jest mniejsza.
Ochrona chemiczna musi być sprzężona z ochroną agrotechniczną, mechaniczną, co pozwoli ograniczyć ilość zabiegów chemicznych, a przecież nam o to chodzi, jeżeli chcemy produkować owoce bez pozostałości środków ochrony roślin. Ta metoda, proszę Państwa, agrotechniczna to jest wycinanie porażonych pędów z milionami zarodników konidialnych. Ogranicza to presję choroby o około pięćdziesiąt procent. To jest bardzo dużo. W związku z tym pamiętajmy, zaczynamy wycinanie takich pędów już w czasie cięcia zimowego, bo te pędy się różnią od zdrowych, są takie srebrzące się. Dalej, bardzo ważny moment w usuwaniu tych chorych pędów to jest czas do różowego pąka, kiedy obserwujemy pędy, widzimy je i widzimy grzybnię, która się pojawia, ale jeszcze tam nie ma zarodników konidialnych, które potem już rozsiewają tą chorobę bardzo mocno. Ale tak naprawdę ma sens wycinanie porażonych pędów czy usuwanie, uszczykiwanie ich przez cały sezon. Czyli uczulmy naszych pracowników, którzy idą przez sad i widzą taki pęd, po prostu nie przechodzą obok niego obojętnie. Ewentualnie wykonują jakiekolwiek prace w sadzie, dobrze jest po prostu uszczykiwać takie pędy. Można je rzucać na ziemię, nie potrzeba szczególnie wywozić ich z sadu, bo one obeschną, obumrą i już nie ma zagrożenia w sadzie. Jakie zabiegi, proszę Państwa, agrotechniczne, które, o których wspominałam? Te zabiegi agrotechniczne, które ograniczają zbyt intensywny wzrost wegetatywny drzew, one też minimalizują presję mączniaka, parcha, ale również i, i mszyc. Dlaczego? Zbyt wybujały wzrost drzew to przesunięty w czasie, czyli późniejszy termin zakończenia wzrostu pędów. To dłuższa obecność w sadzie młodej tkanki, a młoda tkanka jest bardzo podatna na porażenie właśnie przez te patogeny, jak parch czy mączniak, ale również przez mszyce. A więc róbmy wszystko, aby drzewa miały zachowane proporcje pomiędzy wzrostem wegetatywnym a generatywnym. To ma ogromne znaczenie dla ograniczenia chemii w sadach. Wykonane, jakie możemy wykonywać zabiegi, aby ograniczyć wzrost w kwaterach, które zbyt intensywnie rosną? A więc przede wszystkim racjonalne nawożenie azotem, zabiegi regalisem, korto, jak również podcinanie korzeni. Niestety nie mogę mówić o szczegółach, bo jest zbyt mało czasu. Teraz przejdźmy do parcha. Jaka była sytuacja z parchem, że nas tak zaskoczył? Po sezonie dwa tysiące dziewiętnastego roku, na starcie dwudziestego roku był bardzo, bardzo mała presja była parcha po poprzednim roku. Sadownicy sobie w większości przypadków poradzili. Dodatkowo w kwietniu był deficyt opadów, a więc było albo brak zagrożenia, albo to zagrożenie w kwietniu naprawdę było bardzo minimalne.
Sytuacja zmieniła się w maju, kiedy ociepliło się, aczkolwiek owszem, były jeszcze przymrozki, ale przede wszystkim spadły deszcze. To bardzo zmobilizowało sadowników, którzy zintensyfikowali ochronę do tego stopnia, że nawet co niektórzy wykorzystali limit wszystkich ważnych grup chemicznych. I tak podsumowując tą walkę w minionym sezonie z parchem, ona była dość łatwa, trzeba powiedzieć, w okresie infekcji pierwotnych oczywiście, bo presja wyjściowa mała, bo pogoda była taka przewidywalna, rozwój pąków, kwiatów był powolny z powodu przymrozków nocnych yy, i nie było tak bardzo dużo groźnych infekcji. No właśnie. Ale po wysiewie zarodników workowych przed infekcjami wtórnymi w sezonie minionym nie oceniono właściwie zagrożenia ze strony parcha z, z, po okresie infekcji pierwotnych, bo mm, w większości sadów nie widać było plam parcha. Właściwie to lepiej byłoby powiedzieć, że nie rzucały się one w oczy. Ale to, że się nie rzucały w oczy, wcale nie znaczy, że tych plam nie było. Bo często jest tak, że przy małej presji musimy ich aktywnie szukać. Niestety zabrakło wnikliwej analizy liści i zawiązków i oczywiście też nie oczekujemy tego, żeby po okresie infekcji pierwotnych był sto procent efektywności, skuteczności w ochronie przed parchem. Zawsze się zdarzają plamy parcha, dlatego że nawet takie niedoskonałości techniczne powodują, że ten parch się pojawia. Ale jeżeli mamy pojedyncze plamy parcha, ale są w dalszej części sezonu bardzo intensywne, długotrwałe opady deszczu, one wtedy decydują o infekcjach wtórnych przez zarodniki konidialne. I tak było w minionym roku. I te zarodniki konidialne, infekcje w czasie deszczowej pogody w czerwcu, lipcu zdecydowały o tym, że mieliśmy ogromny problem. Wprawdzie infekcje wtórne nie są tak groźne jak te pierwotne, bo dla ich zaistnienia w zupełności wystarczy tylko kropla, na przykład tylko rosa, nie potrzeba deszczu. No ale my ten deszcz mieliśmy. W sytuacji takiego przeciętnego, normalnego sezonu, kiedy jest przewaga ciepłej, suchej pogody, takie pojedyncze plamy parcha często zanikają samoistnie, wysuszane są, zasychają. Ale nie w minionym sezonie, dlatego że właśnie to był ten moment zmiany pogody, ogromnej presji ze strony tej pogody, to długie zwilżenie, a więc te zarodniki konidialne infekowały tkanki i liście i owoce w dalszej części sezonu. Pamiętajcie Państwo na przyszłość. Ze względu na długą żywotność najbardziej niebezpieczne są plamy na zawiązkach. Aczkolwiek nie możemy tutaj bagatelizować tych na liściach. Infekcje wtórne, które zaczęły się pojawiać w sadach, troszeczkę co niektórzy zbagatelizowali. Zabiegi zapobiegawcze przed wtórnymi infekcjami parcha jabłoni to jednak jest wymagany standard każdego roku.
I, i, i takie powinny być wprowadzone właściwie jeszcze bardziej intensywne niż przeciętnie w minionym roku. Niestety wielu sadowników podeszło do tego być może standardowo, czyli za mało tych zabiegów przeprowadzono. A ile ich trzeba przeprowadzić? Proszę Państwa, nikt tego nie wie, bo to wszystko zależy od pogody. Czyli zależy od tego, jaka jest pogoda, ile spadło deszczu, kiedy, a przede wszystkim od tego, od naszych lustracji, które wykonujemy. Bo bywa tak, że parch nie rzuca nam się w oczy w czerwcu, a pojawia się w niektórych kwaterach w lipcu. I widzimy, że robi się tam problem. Chcę powiedzieć, że jeżeli mamy już infekcje wtórne, bazujemy na preparatach opartych na kaptanie, zabiegi wykonujemy systematycznie co osiem dwanaście dni. No niestety w minionym sezonie, jak Państwo wiecie, te zabiegi nie do końca się sprawdziły. Raz, że było, były zalane kwatery, więc nie można było wjechać terminowo wykonać zabiegów, a dwa, kaptan jest produktem łatwo zmywalnym. Również zbiory prowadzono, proszę Państwa, w okresie bardzo intensywnych opadów deszczu. To spowodowało, że parch nie odpuszczał i było duże zagrożenie przez parcha przechowalniczego i w ogóle przez wszystkie patogeny okresu przechowalniczego. I chcę Państwu powiedzieć, że w bieżącym sezonie przechowalniczym jest bardzo duże zagrożenie ze strony chorób, które będą rozwijały się w naszych komorach przechowalniczych. Jak planować program walki z parchem mączniakiem w poszczególnych fazach rozwojowych drzew? Też mówię do sadowników, którzy mieli problem w zeszłym roku, do sadowników, którzy mieli duże porażenie i w sytuacji, kiedy będzie pogoda sprzyjała mączniakowi, kiedy będzie ciepło, sucho, na kwaterach odmian jeszcze wrażliwych i przy dobrej takiej pogodzie, czyli ciepłej, suchej, pamiętajmy, że konieczne jest sprzężenie zabiegów na parcha z zabiegami na mączniaka, czyli takie i prowadzimy łącznie zwalczanie jednego i drugiego patogena od fazy tak mysiego ucha, zielonego pąka. Wcześniej robimy tylko zabiegi na parcha. Daje to naprawdę dobre rezultaty, rezultaty w praktyce. Wówczas walka z mączniakiem nie musi być droga, bo właściwie cały czas ją kontrolujemy. Dopiero w połowie czerwca um, różnicujemy tą ochronę w zależności od wrażliwości odmian y, i efektów dotychczasowej ochrony. I proszę Państwa, przechodząc do meritum, co możemy Państwu zaproponować, aby mm, zrobić tak, aby sprzężyć te zabiegi na parcha i mączniaka. No, pierwsze zabiegi to wykonujemy już w fazie mysiego ucha, y, pękania pąków, y, ale to są pierwsze zabiegi tylko i wyłącznie na parcha. I tutaj jak najbardziej stosujemy produkty miedziowe albo solo, albo z ditianonem i proponujemy Państwu Nordox, Miedź Plus czy Cuproflow.
Są to bardzo ważne zabiegi fitosanitarne, bo nie dość, że zabezpieczają przed parchem, to również przed chorobami bakteryjnymi i chorobami, chorobami kory i drewna, a więc ważne zabiegi fitosanitarne. Króciusieńko o Nordoksie, proszę Państwa, bo jest to tlenek miedzi, rzadziej spotykana forma miedzi. Bardzo dobra jest formulacja W G. Jest to produkt, który ma najdrobniejsze cząsteczki, więc dobrze pokrywa tkanki i jest najtrudniej zmywany przez deszcz. Moment z tego sprzężenia walki chemicznej na, na parcha i mączniaka to jest faza mysiego ucha, zielony pąk. Tutaj możemy dać pierwsze uderzenie na te choroby i podstawą są mieszaniny zbiornikowe, czyli produkt siarkowy plus ditianon, czyli mikrotiol, A S X siarka czy A S Mikriol pięćdziesiąt, osiemdziesiąt W G i do tego jeden z produktów z ditianonem, czyli albo Caldera, albo Delan Pro, albo Ditoflo. Zabiegi wykonujemy systematycznie, zapobiegawczo co siedem dni, aby pokryć kolejne tkanki. Pamiętajmy, proszę Państwa, jeżeli chodzi o siarkę, dawki cztery siedem kilograma przed kwitnieniem, ale nieistotne jest, czy damy cztery czy siedem, ważna jest ta systematyczność nawet w mniejszych dawkach. Po kwitnieniu dawki są niższe niż te przed kwitnieniem i wtedy staramy się robić już w dzień albo pochmurny, albo nocą, ze względu na inne warunki pogodowe. Proszę Państwa, ditianon i kaptan to są takie podstawowe i produkty miedziowe też, takie podstawowe produkty zapobiegawcze w walce z parchem, ale yy, yy, dają one możliwości tworzenia na ich bazie mieszanin do zwalczania szerszego spektrum chorób. Tutaj yy, również też dają się dobrze mieszać z nawozami dolistnymi, co też jest bardzo istotne. Tylko pamiętajmy, produkty oparte na kaptanie pozycjonujemy od połowy kwitnienia, drugiej połowy kwitnienia, końcówki kwitnienia do zbiorów, yy, dlatego że one mają i szersze spektrum yy, yy, chorób, bo w czasie kwitnienia ograniczają szarą pleśń, przed zbiorami te choroby przechowalnicze, ale kaptan jest jedną z trzech substancji, którą zakładamy jako pozostałość w owocach. Pozostałe dwie, jakie zakładamy, to są substancje z fungicydów, które stosujemy do ochrony przyzbiorczej. Ditianon z kolei, czyli Caldera, Ditoflo czy Delan, są lepsze wiosną. Pozycjonujemy je od wczesnej wiosny tak do połowy czy do końca kwitnienia. Są mniej wrażliwe na zmywanie przez deszcz, bo ditianon znosi do trzydziestu milimetrów deszczu, kaptan nieco mniej. I pozycjonujemy właśnie, jak mówiłam, w tym okresie. Dlaczego? Dlatego, że ditianon ma długi czas rozkładu, więc żeby nie było pozostałości tej substancji aktywnej, musimy go potem zastąpić kaptanem. I proszę Państwa, kolejne zalecenia. Faza zielony, różowy pąk. To jest też bardzo ważny moment i walki z mączniakiem, i walki z parchem. E, tutaj dajemy Mieszaniny zbiornikowe, właśnie ditianon plus już dobry fungicyd na mączniaka. Co to znaczy dobry? Fungicyd, który jest, działa interwencyjnie na mączniaka i który ogranicza zarodnikowanie mączniaka w długim okresie czasu. I tak, mieszaniny zbiornikowe, czyli delan, ditianon, czyli na przykład Caldera, plus Nimrod, plus Penkona, czy Topaz, czy plus Domark, czy plus na przykład Clayton Cyflux, czy ewentualnie Kendo. I dalej faza zielony pąk, różowy, faza kwitnienia, wzrostu zawiązków. Bardzo zachęcam do skorzystania z grupy S D H I. Jest to grupa, która, do której są gotowe mieszaniny z grupy S D H I, do której należy Luna Experience i Embrelia. Działają pierwsza na parcha mączniaka, na szarą pleśń, drugi na parcha i mączniaka. W tym okresie, o którym wspominałam, w tej fazie rozwojowej również są preparaty z grupy S D H I, ale jednoskładnikowe, czyli Sercadis, proszę Państwa, zapobiegawczy na parcha i mączniaka, czy Fontelis, działający na parcha, mączniaka, szarą pleśń, działający i zapobiegawczo, interwencyjnie. Pamiętajmy jednak, że fungicydy z grupy S D H I są naprawdę rzeczywiście wspaniałe, bo pomagają nam w zwalczaniu dwóch, a czasami nawet trzech chorób, czyli też dochodzi szara pleśń. W przypadku Luny Kar też, też są choroby bakteryjne. Wymienione preparaty z grupy S D H I plus Belis, niestety są to preparaty dużego ryzyka wystąpienia odporności. Nie przekraczajmy nimi trzykrotnej aplikacji, lepiej dwie. Czas rozkładu to jest do stu dni, także pozycjonujemy na koniec około połowy czerwca. I teraz kwitnienie. W czasie kwitnienia, czyli mamy drugą część kwitnienia, końcówkę, zamiast ditianonu dodajemy już teraz preparaty na bazie kaptanu, czyli mamy na przykład Merpan, Malwin i te produkty, które wcześniej wspomniałam na mączniaka. Są to doskonałe mieszaniny działające właśnie na to i na to. Dodatkowo jeszcze możemy tutaj włączyć mieszaninę Merpan, Malwin plus difenokonazol, czyli Difo, Difcor, Haimon, Score, bo tutaj czasami są potrzebne zabiegi interwencyjne na parcha. A o wyborze jednej z, tego, z tych mieszanin powinien decydować, czy, czy robimy tylko działania zapobiegawcze na parcha, czy interwencyjne. I tak na przykład tutaj, proszę Państwa, mamy na przykład Merpan i Nimrod. Jeżeli zastosujemy je razem, to jest to tylko działanie zapobiegawcze na parcha, ale jeżeli damy Merpan i Domark, to mamy zapobiegawcze i interwencyjne. I mamy już na przykład okres choroby pod, pod kontrolą mączniaka i wtedy jest to dobry czas na zastosowanie Armicarbu. Jest to produkt, który nie daje pozostałości w owocach, a więc bardzo bezpieczny. Produkt, który ma wprawdzie tylko rejestrację na parcha, ale również, bo działa wysuszająco, wysusza również zarodniki e, e, mączniaka. Można go stosować przed kwitnieniem, ale raczej zachęcamy Państwa, żeby stosować to w okresie już wzrostu zawiązków.
Można stosować Armicarb łącznie z siarką, wtedy wystarczy dodać A S X siarki tylko dwa kilogramy na hektar. Możemy to robić w odstępach osiem do dziesięciu dni. Także bardzo dobry produkt o bardzo szerokim spektrum też temperaturowym, bo działa od pięciu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Jeszcze króciusieńko Limocide, czyli kolejny produkt, który nie daje pozostałości w owocach. Raczej bym go polecała w kwaterach, gdzie mączniak już jest opanowany, ale pamiętajmy, jest to produkt, który działa nie tylko na mączniaka, ale również pomaga nam w ograniczaniu przędziorków, wciornastków, miodówki, także można to też sprzęgnąć razem. Zabiegi można wykonywać kilkukrotnie co siedem dni. I jeszcze króciusieńko, proszę Państwa, nie możemy zapomnieć, są sytuacje, że musimy sięgnąć po sylit. Czy to sylit sześćdziesiąt pięć W P, czy sylit płynny. Dlaczego? Dlatego, że są takie momenty w ochronie, kiedy nie zabezpieczymy drzew układowym preparatem, szczególnie jeżeli to jest faza po produktach miedziowych, czyli faza takiego mysiego ucha, czy początek zielonego pąka. Kiedy jest bardzo zimno, to wtedy stosujmy jakby preparaty na bazie dodyny działające i do przodu, i do tyłu i tutaj naprawdę nie ma nic lepszego. Tylko pamiętajmy, produkty te nie działają na mączniaka albo działają dużo słabiej, dlatego tutaj jest taka dziura w ochronie i trzeba ewentualnie tutaj uzupełnić dobrym produktem na mączniaka. I do tej samej, jak gdyby, tak samo można powiedzieć o grupie anilinopirymidyny. Są bardzo dobre, bardzo potrzebne w sezonie, szczególnie właśnie od fazy zielonego pąka do końca kwitnienia, bo są bardzo przydatne, kiedy jest bardzo silna infekcja i kiedy jest bardzo zimno. Tylko znowu, jest bardzo duża odporność na anilinopirymidyny. Proszę Państwa, aplikujemy je do dwóch razy w sezonie, nie przekraczajmy tej liczby aplikacji. Muszą być dawane zawsze z kontaktem, żeby właśnie tą, ta odporność nie powstawała tak łatwo. No, czas rozkładu mają około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu dni i też nie zabezpieczają przed mączniakiem. I proszę Państwa, zbliżając się do końca, koniec czerwca, początek lipca to jest zakończenie walki z mączniakiem i wykonany szczelnie program walki od wczesnej wiosny do tych trzech, czterech tygodni po kwitnieniu może dać i daje dziewięćdziesiąt procent efektywności ochrony. W czerwcu należy ocenić zagrożenie chorobą i ewentualnie w kwaterach odmian wrażliwych, gdzie porażenie jest pędów trzydzieści do czterdziestu procent, musimy kontynuować tą ochronę tak mniej więcej do połowy lipca. Tylko oczywiście wtedy uwzględniamy produkty, jakie stosowaliśmy, żeby nie nadużywać niektórych grup chemicznych. I jeszcze ostatnie takie zdanie. Pamiętajmy, w przypadku mączniaka jest dopuszczalny pewien próg porażenia pędów. Nie musi być czyściutko w sadzie. I mój, proszę Państwa, ostatni slajd.
Chcę powiedzieć, że inna jest sytuacja w młodych sadach. Tutaj pędy rosną dłużej, ochronę trzeba kontynuować również dłużej. Niestety spotykam w praktyce takie obrazki, że tam, gdzie nie ma jabłek, ochronę prowadzi się oszczędnościowo. Jest tam bardzo dużo mączniaka, liście są praktycznie zniszczone przez mączniaka. Jest tam jeszcze pordzewiacz, są chwasty i pamiętajcie, jest to niesamowita presja choroby mączniaka na przyszły rok, niższa mrozoodporność i tak dalej, i tak dalej. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Pytanie, czy ten nowy Sylit tak jak dawniej działa też wgłębnie, czy też kontaktowo. Jest to produkt, który działa i zapobiegawczo, i interwencyjnie, tak dobrze jak produkt, który Państwo znacie. Także doskonałe działanie w niskich temperaturach tego produktu. I zachęcamy do jego stosowania. I proszę Państwa, bardzo dziękuję za uwagę i chciałabym mm, powiedzieć, zaprosić Państwa, znaczy, żebyście Państwo jeszcze z nami zostali, bo jeszcze jest konkurs i zapraszam na ten konkurs bardzo gorąco. Dziękuję za uwagę.